W 2005 roku udało nam się pozyskać środki z funduszy norweskich na budowę Europejskiego Centrum Bajki, a wcześniej jeszcze Dziecięcego Domu Kultury imienia Koziołka Matołka. Ogromnie zaangażowany wtedy w ten projekt był ówczesny minister kultury Waldemar Dąbrowski, taki ojciec naszego gatunku, który odwiedza Pacanów od 12 lat i bardzo nas wspiera. Natomiast te środki to nie tylko budowa, to stworzenie miejsca i przestrzeni do spotkań ludzi, która jest ogromnie ważna. Niwelowanie barier mentalnych, różnic społecznych, które tak ważne są dla funduszy norweskich. I uważam, że tutaj strzał w dziesiątkę, gdzie w tak małym miejscu, z pewnymi ograniczeniami mentalnymi, ale w słynnym mieście Pacanowie powstaje wielka sprawa. Święto bajki, baśni, legendy polskiej i europejskiej w pięknym, nowoczesnym obiekcie. Z wystawą multimedialną, interaktywną Bajkowy Świat, z salą teatralną, salami warsztatowymi. A teraz wydarzenia, imprezy kulturalne, społeczne, ale też działania aktywizujące lokalną społeczność, włączające do wspólnej pracy, do wspólnego budowania wielkiego dzieła. Inwestycja w dzieci? Tak. Natomiast nasze hasło Pacanów odkryj w sobie dziecko, bo to dorosły ma również odkryć w sobie dziecko, wrócić do najpiękniejszych lat dzieciństwa. Pierwsze bajki Ezopa, La Fontaine były właśnie dla osób dorosłych. Także tutaj upatrujemy pełną formułę Europejskiego Centrum Bajki imienia Koziołka Matołka w Pacanowie. To jest dla nas ogromnie ważne. Przez te lata znacznie rozwinęliśmy również ofertę merytoryczną na czele z Festiwalem Kultury Dziecięcej od 3 lat realizowanym w formule międzynarodowej. W tym roku zwiedzamy Norwegię i palcem po mapie poprzez warsztaty, poprzez gości, którzy odwiedzają Pacanów, odwiedzają województwo świętokrzyskie, Skandynawię, a w tym roku szczególnie Norwegia jest nam bliska, aby zbadać kulturę, literaturę, dziedzictwo historyczne. Byliśmy gośćmi specjalnymi międzykulturowego festiwalu Eras Festival na zaproszenie również ministra spraw zagranicznych Norwegii. Gościliśmy, zwiedzaliśmy Oslo, jesteśmy pod ogromnym wrażeniem i to jest bardzo ważne, bo tak możemy budować te partnerstwa, aby to, co wymyślamy, mogło być realizowane za pomocą między innymi funduszy norweskich, które bardzo pomagają. Dla mnie fundusze norweskie mają też silną tą konotację społeczną, ten aspekt społeczny i niwelowanie różnic, pewnych ograniczeń mentalnych, różnic społecznych, ale na podstawie takiej energii, takich pomysłów powstaje wspaniała infrastruktura, ale która ma być narzędziem. Żeby zachować tę proporcję pomiędzy działaniami twórczymi, warsztatem, inicjatywą oddolną, takim, nazwę to nowym pozytywizmem, a narzędziem, czyli miejscem, gdzie możemy to realizować. I uważam, że Centrum Bajki już spełnia tę rolę, ale nie możemy zapominać o rozwoju. Planujemy już drugi etap Europejskiego Centrum Bajki, czyli zewnętrzny Park Bajki Polskiej w odniesieniu do Tuwima, do Brzechwy, oczywiście do przygód Małpki Fiki-Miki, jako drugiej bohaterki przygód Kornela Makuszyńskiego i Mariana Walentynowicza.
Liczymy tutaj również na przychylność funduszy norweskich, bo to kolejny projekt, który zaktywizuje lokalną społeczność, włączy szczególnie sferę gospodarczą i ekonomiczną, bo tutaj widzę też silną proporcję pomiędzy działaniami edukacyjnymi, kulturalnymi, wspieranymi przez lokalną społeczność, aby docelowo zbudować ten trzeci etap, czyli park kulturowy włączający ekspertów, włączających gości, włączających też ludzi, którzy pochodzą z Pacanowa, identyfikują się ze swoim miejscem, bo to jest troszkę tak, że miejsce, w którym żyjemy, pokazuje też, jak żyjemy.
I piękną żonę, których bardzo kochał. Rycerz bardzo lubił koń krzykań. Kiedy już przejechali większość trasy, zbliżyli się do krzaku olszyny, który
I na pewno dzięki i funduszom norweskim, dzięki tej energii i pomysłom ekspertów możemy tworzyć miejsca takie jak Pacanów, jak Europejskie Centrum Bajki i temu podobne. Takich miejsc w Polsce, w Europie jest już wiele. Dla mnie oczywiście najbliższy sercu jest Pacanów, natomiast nie zapominajmy o rozwoju. Bardzo się cieszymy z tego statusu, który osiągnęliśmy z poziomu merytorycznego, natomiast mam nadzieję, że uda nam się rozwinąć w kierunku nowych inicjatyw twórczych i infrastrukturalnych. Dzięki funduszom norweskim w Pacanowie Pacanów możemy potraktować jako wielki sukces, jako realizację możliwego z niemożliwego.